Cześć wszystkich, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj znajdujemy się w stanie Teksas, w miejscowości Amarillo. Tutaj właśnie jesteśmy w restauracji, która znajduje się przy autostradzie I-40 na exicie 75. Ta restauracja ma właśnie parking dla ciężarówek, więc to jest jedno z moich ulubionych miejsc w całych Stanach, jeżeli chodzi o podróżowanie ciężarówką, bo można tutaj stanąć i dobrze zjeść. Czasami jak wyjdzie ci, że akurat staniesz tutaj, to możesz i zostać na noc, nie ma problemu. Pozwalają zostać kierowcom ciężarówek na noc tutaj na parkingu też. No i przede wszystkim mają najlepsze stejki, jakie kiedykolwiek, gdziekolwiek jadłam, także zabieram Was tam do środka, pokazać Wam co i jak. Z takich ciekawostek o tych miejscu to jest to, że tutaj mają taki food challenge, który polega na zjedzeniu stejka wielkości 72 uncji, to jest około 2,5 kilo. Musisz tego stejka zjeść z jakimś tam ziemniakiem, surówką w ciągu godziny. Jeżeli tego dokonasz, no to dostaniesz jakiś tam gift card chyba, zdjęcie do lokalnej gazety. No a jeżeli nie, to będziesz musiał zapłacić za tego stejka 100 dolarów. Także idziemy zobaczyć, bo tam może ktoś akurat będzie brał udział w tym wyzwaniu. No i ogólnie Wam pokażę, jak ta restauracja wygląda, bo naprawdę jest zrobiona na super westernowy klimacik.
Ja już wiem, co zamawiam. Zamawiam Houston Cut 36 uncji i będzie medium rare z ciepłym różowym środkiem, czyli steak taki, jak powinien być.
Pounds of Texas top sirloin steak, 3 fried shrimp, a roll, a baked potato, and a salad. Louise says 1 hour to the challenge, folks. So everybody cheer 'em on, get her going.
No i mamy jednego śmiałka, który się podjął dzisiaj wyzwania. A tutaj już moja przystawka i teksańskie bułeczki. A ja dalej czekam na mojego steaka. Zamówiłam sobie 36 uncji, czyli to jest trochę ponad kilogram i to jest połowa z tego, co je ten pan, który podjął wyzwanie. Zobaczymy, czy ja dam radę zjeść chociaż 36 uncji. No więc tak, mój kilogramowy steak już jest z fryteczkami, ale zanim zacznę go jeść, to wam powiem tutaj w ogóle o tej historii tego, bo tutaj na kubeczku wyczytałam, już kiedyś to czytałam, tylko po prostu zapomniałam, że w 1960 roku czterech kowboi przybyło do tego steakhouse, tutaj krótko po otwarciu tego steakhouse. I mieli tutaj wyzwanie, które polegało na zjedzeniu jednofuntowego steaka w godzinę, ale że musiało być, pełen stół musiał być kowbojów i wtedy ten, co zje najwięcej jednofuntowych steaków przez godzinę, wygrywa, więc jeden z tych kowbojów zjadł 4,5 z tych steaków, czyli 4,5 funta, to jest 72 uncje. Do tego zjadł właśnie te trzy shrimpy, baked potato i sałatkę. No i stąd się wziął ten challenge. A jeżeli chodzi o szybkość w zjedzeniu, W zjedzeniu tego steaka, jeżeli to należy, rekord należy do housewife kobiety ważącej 120 funtów, czyli to będzie jakieś 55 kilo, coś takiego. I ustanowiła ten rekord 26 maja 2014 roku. Zjadła tego steaka w 4 minuty i 30 i 58 sekund, niecałe 5 minut. To jest po prostu masakra. Dobra, to ja zaczynam jeść. Jest godzina 1:31. Zobaczymy, ile mi to zajmie i jak dużo tego zjem. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko. Jeszcze tylko wam pokażę, jak powinien wyglądać właściwie przygotowany steak. Tak, soczysty i krwisty w środku. 1/3 drogi. Zagrają do kotleta nawet. Przez 20 minut zjadłam połowę steaka, ale muszę was sprostować, że ta pani, Molly Schuyler, nie zjadła tego steaka w 4 minuty 58 sekund, po czym zjadła drugiego takiego samego w kolejne 9 minut 59 sekund. Mistrzyni w 15 minut zjadła dwa dwukilowe stejki, ponad 2 kilo. Mistrzyni świata. Przyznam się szczerze, ja już więcej nie dam rady zjeść. Ale możemy się zgodzić, że zjadłam 3/4, prawda? Dobra, idziemy zobaczyć tego pana, bo tam się chyba już czas kończy. Nie, zostały jeszcze 3 minuty. Oj, chyba nic z tego nie będzie. Powinien poskakać trochę na krzesełku, to by się ululało. No to tak, moi drodzy, ja już mam brzuch do kolan. Pora wracać do ciężarówki, jechać dalej. Żegnam się z wami, mam nadzieję, że film wam się podobał i do zobaczenia w następnym filmie. Powiem wam tak, dobrze, że tyle zjadłam, bo inaczej ta teksańska zamięć by mnie zdmuchnęła!